Cześć, tu Natalia.
I Bogdan. Witajcie na naszym kanale Wielka Włóczęga.
Dzisiaj zapraszamy Was na mały spacer po przepięknym San Gimignano. Idziemy zajrzeć tutaj. Strzałki wskazują, że tu jest wejście do muzeum, ratusza, galerii i na wieżę. Zaraz się przekonamy, czy to jest prawda. Ale fajny placyk z malowidłami, z freskami. Surowy kamień, brukowana posadzka, klimat średniowiecznego miasteczka. Tutaj jest mocno odczuwalny. Idziemy do kasy, zobaczyć, czy będzie możliwość wejścia na wieżę. W internecie na mapie jest informacja, że jest tymczasowo zamknięte. Mam nadzieję, że nie jest to prawda, bo podobno z Torre Grossa jest piękna panorama. Warto zobaczyć na własne oczy.
Jestem w środku muzeum. Stąd za chwilkę będę się wspinać na wieżę Torre Grossa. Wstęp jest odpłatny. Kosztuje dziewięć euro od osoby. Jest to kolejne miejsce, w którym był wymagany Green Pass. Wieża ma pięćdziesiąt dwa metry wysokości. Widzę, że po drodze znajdują się pomieszczenia z malowidłami i freskami, które można podziwiać. Na prawo wejście na wieżę. O, widać, że jest stromo. No nic, zaczynamy. Troszkę wysiłku teraz, ale widoki nam zrekompensują wszystko. San Gimignano. Aha, pomyliłam się. pięćdziesiąt cztery metry wysokości, dwieście osiemnaście schodków i nie ma niestety windy. No niestety, nie ma nic za darmo. Żeby podziwiać jedną z piękniejszych panoram Toskanii, trzeba się wdrapać na samą górę. Zatem do zobaczenia u góry. Dobra okazja, żeby spalić wcześniej zjedzone lody. Na górę prowadzi metalowa konstrukcja. Dotarłam do miejsca, z którego już widać przepiękne widoki na miasteczko. Jeszcze czeka mnie wejście stromymi schodkami, takimi o jak tutaj. Jeszcze wejście taką stromą drabinką i jestem na samej górze.
A u góry jeden z najpiękniejszych krajobrazów, jaki można sobie wyobrazić. Zielone wzgórza Toskanii, winnice, gaje oliwne, jednolite dachy San Gimignano. Widać nieco niższe wieże sąsiednich kamienic. W dali hotele, pensjonaty, porozrzucane gospodarstwa agroturystyczne. Stąd widać kwintesencję bajecznych Włoch. Tak wygląda wejście końcowe na wieżę. Trzeba się dość <laughs> mocno schylić. Stroma drabinka, ale jak widzicie, warto dla takich widoków. Coś przepięknego. Chcę zapamiętać ten widok na zawsze. Przepięknie. Mamy szczęście, że akurat nie pada. Pogoda jest łaskawa. Słoneczko się przebija za chmur. Idę jeszcze zerknąć, jak wygląda po drugiej stronie. Wow. Rzeczywiście warto się tu wdrapać. Druga część miasteczka. Wieże sąsiadujących zabudowań. A tu przed chwilką piliśmy kawę, jedliśmy lody. Ja wrzuciłam dwa złote do fontanny z życzeniem, aby tu kiedyś wrócić. San Gimignano jest miejscem magicznym. Czuć, że się jest w jednym z najpiękniejszych miast Toskanii.
W oddali widać gospodarstwa z basenami, lasy, kręte drogi porośnięte cyprysami. Fantastyczny widok. Ja już pomału schodzę. Jeszcze zajrzę do sali muzealnej. Zobaczymy jeszcze, co w ramach biletu jest do obejrzenia. Do zobaczenia na dole. Rzeczywiście do zwiedzenia są jeszcze pomieszczenia z dziełami sztuki. Pewnie są bardzo znane, ale ja nie miałam czasu, żeby się przygotować. Nie spodziewałam się, że tu będę, więc po prostu zrobię obejście. Naprzeciwko mamy drugie pomieszczenie. Drugie pomieszczenie z dywanem po środku, a dokładnie bieżnik na stół. Praca, wykonanie z Kairu. Na ścianach malowidła. Nie powiem, robią wrażenie. Najbardziej denerwujące tutaj w muzeach jest to, że większość informacji jest w języku włoskim. Nie ma też informacji po angielsku i niestety ciężko rozszyfrować, na co się patrzy. A nie zawsze jest czas, żeby informacje googlować. Kontynuujemy zwiedzanie San Gimignano. Na szczególną uwagę zasługują lokalne sklepiki z winem, serem i innymi specjałami. Na niektórych butelkach jest gruba warstwa kurzu, co może świadczyć o tym, że wiszą tu od wieków.
Idąc już w kierunku auta, zboczyliśmy w uliczkę, gdzie było oznaczenie droga do punktu widokowego i zrobiliśmy bardzo dobrze. Kolejna wspaniała panorama na toskański pejzaż. Tuż przede mną drzewka z oliwkami. W oddali również winnice, gaje oliwne. Zetknięcie z prawdziwą Toskanią. Słoneczko wyszło. Nie chcę się stąd wyjeżdżać. Ale dzisiaj w planach mamy jeszcze odwiedzenie Pizy i jej najbardziej znanej krzywej wieży. Także ostatnie spojrzenie na widok z murów San Gimignano. Lecimy dalej.